Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czarny i dzisiaj zagramy sobie w Deluxe Ski Jump cztery, odcinek siódmy, bodaj szósty, o kurde, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. No ale cóż, no, no widzimy klasyfikację generalną Pucharu Świata: Tande, Prevc, Stoch, Murańka, Hula, Kraft, Polak, Hayböck, Bleu, Freund, Żyła. To jest troszkę mniej istotne w tym momencie, bo oczywiście rozstrzyga się turniej czterech skoczni na półmetku. Turniej czterech skoczni prowadzi Freund przed Stochem, Murańką, a także czwarty Murańką, Forfangiem ex aequo na trzecim miejscu. Piąty jest, kurde, ten Polak, czarny Polak, kolejny z Polaków jest piąty. Szósty jest... Szósty, nie wiem, nie widzę. Kuźwa, mam źle zapisane na kartce, nie po kolei i mi się trudno czyta. Kubacki, siódmy jest Aman, ósmy jest Hula, dziewiąty jest Prevc. Oczywiście wy to widzicie na ekranie, macie fajnie, bo wy nie powiecie, że ja źle czytam, ja źle czytam, ale ja to mam na kartce i ja to mam, kurde, inaczej poukładane, no. Inaczej. Jedenasty Tepesz, dwunasty Freitag, trzynasty Hayböck, trzynasty Hayböck, kurde, czternasty Domen Prevc, piętnasty Żyła, jest kolejny z Polaków, szesnasty Kołdelka. Tak też to wygląda, myślę, że Kamil Stoch niewiele traci do Seweryna Freunda, bo to jest To jest trzy dziesiąte punktu, trzy dziesiąte punktu po dwóch konkursach, w tym jeden na mamucie to jest naprawdę mało, naprawdę maluteńko, maluteńko. No ale za sekundę już przejdziemy pewnie do kwalifikacji. Trzeci jest Forfang z Murańką, to też jest bardzo pozytywne, bo dwóch Polaków w generalnej klasyfikacji jak na razie jest na podium. No ale teraz już może skupmy się na samych zawodach. Drugi konkurs Garmisch-Partenkirchen, już tutaj chłopak skoczył, Manuel Fettner już odpalił sto trzydzieści pięć metrów. Ale na belce pojawi się, już się nawet pojawił Dawid Kubacki. No miejmy nadzieję, że w końcu pokaże to, co potrafi, czyli, czyli zawsze to samo, czyli słaby skok, chociaż tutaj nawet, no, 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 wiadomo, awans jest, chociaż tyle, jest awans. Wiadomo, zdarza mu się nawet nie awansować, no tak trochę słabo z jego strony, no, dziewiętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, siódmy, o kurwa, ty, Korolew jest piąty, dobra, Jan Ziobro, Jan Ziobro, trzymajmy za niego kciuki. Jakie to już będzie wyjście z progu, boczny wiatr, słaby wiatr, zły wiatr znaczy, nie słaby, bo mocny i no tak pasywnie leci i daleko! I daleko, czyli jednak jak nie ma wiatru z przodu, lecisz pasywnie, lecisz daleko. dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście, ależ noty i jest pierwszy o dwa punkty, aż dwie i dwie dziesiąte. Maciej Ko-, skoczył ktoś tam, nikt za bardzo, Maciej Kot. No trzymajmy kciuki za kocisko i wyjście z progu. Oj, troszkę spóźnił chyba, przejechał próg, chociaż teraz troszkę nadrabia w locie i jest awans, jest awans, skok tylko przyzwoity, no ale awans jest, no. Wiadomo, kwalifikacje to kwalifikacje, nie ma co tutaj Prawda, szukać jakichś y, y, flarów tych, tych takich różnych. Wiadomo, tutaj trzeba wejść i, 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 i skakać dalej. O, Wellinger tu Ziobra wyprzedził, no niestety Żyła Piotr. Żyła Piotr, no złe warunki, no Pietrek, no to chyba go w bok pierdy... O, ale ładne wyjście z progu nawet tej i tak leci tak jakby nie mógł. Ale co on tak jakoś przyciął na końcu, ale pakie, no to za dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół jest trzeci, sto trzydzieści jeden i dziewięć. To jest niecały punkt straty chyba do... Do... Do Ziobry. Ależ tutaj sto trzydzieści siedem metrów skoczył i Gangnes nam tutaj wskoczył, ty, też ładnie, sto trzydzieści dwa i pół. No kurde. Kubacki osiemnasty, Kot dopiero dwudziesty. Czarny Polak, no trzymajmy kciuki za czarnego. W klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Zaraz wam powiem, który jest, ale to zaraz jak on skoczy. I, i daleko, daleko! Czarny Polak jest piąty w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. No miejmy nadzieję, że, że wskoczy na podium całego cyklu. No i na szóstym miejscu. I tak drugi, czwarty, szósty. Parzyście, parzyście. I ładnie, ładnie to wygląda. Kraft. Kraft, co pokaże. Domen Prevc też nawet tutaj na... A, teraz Hula. Stefan Hula, no Hula czy Pobabula w klasyfikacji turnieju czterech skoczni, że dopiero ósmy, ale wiadomo, w Pucharze Świata jest wysoko i spóźnił wyjście z progu, ale miejmy nadzieję, że się zakwalifikuje. Przecież ma zapewnione kwalifikacje, najgorszy z Polaków będzie startował, nie wiadomo, z jakimś trudnym rywalem w parze, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale czy dziewiętnastki? Dobre noty, chociaż tyle, chociaż tyle, nawet go tutaj nie widzimy. Oj, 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 trzydziesty trzeci. Klemens Murańka teraz, no. Wyprzedził Stefana Hulę w klasyfikacji generalnej. Zobaczmy, co teraz pokaże. Miejmy nadzieję, że skok będzie daleki i będzie łatwy rywal w systemie K O. No ładne wyjście z progu, leci nawet wysoko i no, no, no tak jest sto trzydzieści jeden i pół. siedemnasty dopiero, uuu. trzy osiemnaście i pół? Dopiero siedemnasty? Jak to? Kamil Stoch, no Kamil Stoch wskoczył na bardzo wysoką pozycję w klasyfikacji generalnej. Ładne wyjście, z, no tak troszkę pasywnie, ale chyba będzie daleko. No, nie, sto trzydzieści dwa chyba, dwa, dwa? sto trzydzieści tylko, dwudziesty pierwszy, no. O, nasi dzisiaj chyba coś przyspali, coś chyba, coś chyba przyspali dzisiaj niestety, bo to, to jest słabe występy. Peter Prevc następny. I wskoczył na trzecie, Daniel Andretany na piąte, Ziobro najlepszy z Polaków, drugie miejsce, Żyła siódmy, Polak dziewiąty, Gangnes tutaj też, Kofler, Raman, Forfang, Domen, Sewua, Kraus, Hayböck, Colloredo, Kolorew, Murańka, Deschwanden, Schlierenzauer, Freund, sto dwudziesty trzeci, Kubacki dwudziesty czwarty, no to będą skakać zaraz z początku. Kot dwudziesty szósty, to znaczy, że będzie skakał w parze z... Z kimś będzie skakał, z kimś będzie skakał. Chyba z Polakiem, tak mi się wydaje, jeżeli to dobrze obliczyłem. No i pierwszy na belce pojawi się Maciej Kot, pierwszy z naszych i w ogóle pierwszy na liście, bo dwudzieste szóste miejsce. Ładne wyjście z progu! No, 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 no chyba musi wygrać w parze, tak. Znaczy nie wiadomo, czy jeszcze wygrał, ale sto trzydzieści trzy metry, sto trzydzieści jeden i dziewięć.
Daleki skok, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście. Nadal jest boczny wiaterek, to nie sprzyja zawodnikom. Manuel Poppinger słabiutko jest. Jest pierwszy z Polaków w trzydziestce. I teraz? O, ale ma trudne zadanie Dawid Kubacki. Musi skoczyć sto trzydzieści trzy metry, ażeby wejść nie z Lucky Losera, tylko bezpośrednio. Ale spóźnił wyjście z progu, będzie tragedia, będzie tragedia. Chociaż tutaj troszkę nadrobi może, będzie sto dwadzieścia, no jest sto dwadzieścia ponad. No ale to jest... Jedna, jedna, raczej się Kubacki żegna z konkursem, tak mi się wydaje. No niestety sto dwadzieścia dwa metry to jest słabo. Żeby nie powiedział, że dennie. sto dwadzieścia osiem! Aż musi skoczyć Kamil Stoch. No trzymajmy kciuki, bo jest bardzo wysoko w klasyfikacji turnieju cztery skoczni. Leć! Także, także poleciał. Chyba jest za czy przed Ahonem? Przed! Uff! Weszedł, weszedł, wszedł. Znaczy wszedł. Jezus, myślałem, że już nie wszedł, ty. Dobra, jeszcze będzie walczył później. Severin Freund tutaj skoczył, Koudelka Stjernen. Kot czwarty. I teraz by powiem, Koudelka sto trzydzieści sześć i pół, ależ Murańka ma trudne zadanie. Już Kubacki przedostatnim w Lucky Loserach, no niestety chyba pożegna się zaraz z konkursem, bo ponieważ... Znaczy jeszcze nie. Ale Murańka! Ładne wyjście z progu, ale wysoka trajektoria lotu, spójrzmy na to! Daleko, przyzwoicie, tylko jednak. sto trzydzieści jeden i pół, dziewiętnaście, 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 szósta pozycja, sto dwadzieścia osiem i siedem. No tak średnio bym powiedział. Lucky Loserem, oczywiście wejdzie. No Kubacki już odpadł. Już Kubacki odpadł. Już Kubacki odpadł, teraz Hula się pojawi. Ostatni z naszych? Nie, nie, nie ostatni, jeszcze Ziobro, jeszcze chyba nawet ktoś jest. Stefan Hula, no trzymamy za niego kciuki, bo on walczy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, bo raczej w turnieju czterech skoczni większego sukcesu mu nie wróży, ale teraz krzywo wyszedł. Oj, bardzo krzywo, chyba popił wczoraj, no ale jest skok przyzwoity, ty, nawet jak na takie krzywe wyjście z progu, sto trzydzieści jeden i pół metra, ale noty słabiutkie, szesnaście i pół, szesnaście i pół, szesnaście, sto dwadzieścia siedem jest daleka pozycja jedenasta. Kogoż on tam ma za rywala, zaraz zobaczymy. Vincent Descamps-Savoie, czy skoczy dalej od... Nie! Przegrywa, przegrywa i... I od razu odpada, od razu odpada. Domen Prevc, ależ odpalił sto trzydzieści osiem i pół metra. Forfang, Wang, Stjernen, Freund, Koudelka. Freund groźny, uwaga Freund! Jest pierwszy w turnieju cztery skoczni, a jest teraz na drugim miejscu. I Czarny Polak, nie wiem ile musi skoczyć, bo skupiłem się na czele tabeli, a nie skupiłem się na rywalu naszego rodaka. Troszkę chyba z-, przejechał próg, ale... No może sto trzydzieści będzie? Oj, oj, daleko! Jak ja to patrzyłem, że on spóźnił, jak on nie spóźnił. Czwarty, ale dopiero czwarty? sto trzydzieści cztery i osiem. Jak kurwa ten Domen skoczył sto trzydzieści osiem i pół metra z tylnym bocznym wiatrem tej. Radik Żaparow sto trzydzieści jeden metrów. Ależ on skoczył. Hyunki Kim ostatnim w Lucky Loserach. Piotr Żyła, nie zwróciłem uwagi znowu ile musi skoczyć, ale po prostu to nie ważne, on musi wejść do trzydziestki, ładnie, będzie daleko, musi być daleko. Tak! Ale troszkę tutaj przygięło go przy lądowaniu, chociaż osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście i pół nie jest najgorzej, sto trzydzieści cztery i trzy, sto trzydzieści sześć metrów. Jest tuż za Polakiem o dwa dodać trzy, jest pięć dziesiątych punktu. Daniel André Tande, Freund, Koudelka.
Domen Prevc nadal prowadzi. Peter Prevc jest dopiero jedenasty. Teraz Ziobro postara się wygrać rywalizację z Andrea Morassim. Miejmy nadzieję, że, że wygra. No i że wygra i że skoczy daleko, bo to może być jego najlepszy występ w tym sezonie. No, ładne wyjście z progu, chociaż tutaj troszkę... No jednak tutaj troszkę tam... Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale coś tam... No sto trzydzieści dwa i pół w każdym razie jest w połowie stawki. Bolą mnie plecy, kurde, bolą mnie plecy. Ale jest w połowie stawki. I co tu się jeszcze stało? Nic za bardzo, nic za bardzo. Czyli Kolorew dwudziesty piąty. Tande, Freund, Koudelka, Prevc, młody prowadzi, Polak, Żyła, Forfang, Wang, Stiernen, Kot, Prevc, Wellinger, Freitag, Kraft, Ziobro, Żaparow, Murańka, Hayböck, Szami, Papui, Grigoli, Kasai, Stoch, Hula, Szrynca, Korolew dwudziesty piąty. Jeszcze tam pięciu zawodników, ale to mniejsza o to w sumie, mniejsza o to. I co tu wiele można powiedzieć? No Freund, Freund, Freund jest trzeci niestety. Freund jest trzeci, a to wiele znaczy, bo jest pierwszy w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. A teraz Stefan Hula, no, dwudziesty trzeci. Nadal się będzie liczył w T C S, ponieważ awansował do drugiej serii. No i ładne wyjście z progu. Troszkę pasywnie, ale tylny wiatr to może być daleko. Jest, jest! Będzie pierwszy. Na pewno utrzyma tą dwudziestą trzecią pozycję, a myślę, że sporo awansuje. Myślę, że do czołowej dwudziestki na pewno, jak nie piętnastki. Także nic, tylko się, prawda, cieszyć. Yy, puh. Teraz będzie na rozbiegu Kamil Stoch! Kamil Stoch no niestety bardzo daleko, a w klasyfikacji turnieju czterech skoczni jest, uwaga, drugi. Jest drugi. Także zobaczmy teraz, jak on to skoczy. No, ładne wyjście z progu, ładnie. Próbuję, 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 próbuję. I daleko, daleko. sto trzydzieści cztery metry, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, osiemnaście, dwieście pięćdziesiąt trzy punkty. No będzie spory awans. Myślę, że będzie spory awans Kamila. Myślę Hayböck, sto trzydzieści siedem i pół, dwieście sześćdziesiąt siedem i pół. Teraz Klemens Murańka, trzymamy za niego kciuki, jest trzeci w klasyfikacji generalnej. Turniej cztery skoczni. I no, ładne wyjście z progu. Myślę, że tu będzie nawet chyba dalej niż Kamil. Popatrzmy, jak wysoko leci. Chociaż chyba zabraknie. No, zabrakło. sto trzydzieści sześć i pół. sto trzydzieści sześć i pół, druga pozycja, dwieście sześćdziesiąt cztery i dziewięć. Jest przed Kamilem. O, dużo! O kurde, bo Hayböck wskoczył na pierwsze miejsce. Ty, trochę miałem takie zaćmienie mózgu. Takie dziura mi się pojawia i nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje. Ładne wyjście z progu, chociaż tutaj troszkę przycięło go do tyłu i troszkę jakby tak pasywnie, nie? sto trzydzieści metrów jest, jest tak? Tak, sto trzydzieści dwa nawet, no to tylko pół metra bliżej niż w pierwszej serii. Myślę, że utrzyma tą pozycję, bo na pewno jeszcze ktoś zepsuje skok. Popatrzmy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. O kurde. Kraft, Hayböck, Wellinger też tam wskoczył, ale teraz Maciej Kot. W klasyfikacji turnieju cztery skoczni już się nie liczy, ale w Pucharze Świata jak najbardziej. No spóźnił wyjście z progu, ale może będzie to sto dwadzieścia pięć? No jest, jest to sto dwadzieścia sześć, siedem, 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 jedenaste miejsce, dwieście czterdzieści osiem, trzy razy siedemnaście i pół, no i Rezultat przyzwoity, tuż za Radikiem. O kurde. Andre Forfang też, też. O kurde, na trzecim miejscu, a w klasyfikacji turnieju czterech skoczni jest trzeci, także będzie groźny. Teraz Piotr Żyła. W klasyfikacji turnieju czterech skoczni jest daleko, ale... O, ładnie wyszedł z progu, ładnie. Czyżby to było na pierwsze miejsce? Nie, nie, zabraknie, zabraknie, troszkę zabraknie. Gdzieś drugie, trzecie, czwarte, drugie. dwieście sześćdziesiąt siedem i osiem, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół i osiemnaście i pół. Jest tuż za, no nie tuż, bo pięć punktów za Stefanem Kraftem, dobrze? Tam zobaczymy, chyba tak. Teraz Czarny Polak, piąta pozycja w pierwszej serii, zobaczmy. Troszkę zawczas wyszedł z progu i będzie skok tylko chyba przyzwoity, chociaż, chociaż... No nie, no nie, jest skok słaby. Jest skok słaby, bo to jest dopiero dziesiąta pozycja, sto dwadzieścia sześć i pół metra, no to nawet można nazwać małą tragedią Czarnego. Nie wiem, czy się czasem nie powiesi, no ale... Teraz ma... To już koniec, to już koniec! O kurde, naszych już więcej nie było, bo sła... Słaby występ naszych reprezentantów. Tande, Kraft, Freund, Żyła, Hayböck, Forfang, Murańka, Wellinger, Koudelka, Stiernen, Prevc, Ziobro, Polak, Stoch, Hula, Kasai, Żaparow, Kot. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu naszych. Jeszcze jeden powinien być. Nie wszedł. Nie wszedł Kubacki, przepraszam bardzo. Dobra, teraz zobaczymy, jak wygląda klasyfikacja po trzech konkursach w całym cyklu turnieju czterech skoczni. Uwaga, pierwszy jest Freund, dziewięćset dwadzieścia cztery punkty, drugi jest Forfang, dziewięćset dwanaście i dziewięć dziesiątych, trzeci jest Murańka, dziewięćset jedenaście i pół, czwarty jest Kamil Stoch, dziewięćset osiem i jeden, piąty jest Czarny Polak, osiemset dziewięćdziesiąt siedem i pół punkta, szósty jest Peter Prevc, osiemset osiemdziesiąt jeden i pół, siódmy Stefanek Hula, osiemset siedemdziesiąt osiem i osiem, ósmy jest Michel Hayböck, osiemset siedemdziesiąt osiem, dziewiąty Żyła, Peterek Żyła, osiemset sześćdziesiąt sześć i jeden, i dziesiąty jest Aman, osiemset sześćdziesiąt jeden, jedenasty jest Juri Tepesz, osiemset czterdzieści dziewięć i dziewięć, dwunasty jest Domen Prevc, osiemset trzydzieści pięć i dziewięć, trzynasty jest Richard Freitag. Richard Freitag ma punktów, kurde, gdzie ja tu mam, gdzie ja tu mam, osiemset trzydzieści dwa i jeden i czternasty ostatni, który, który był ka- w każdym konkursie w trzydziestce jest Roman Koudelka, który zgromadził punktów osiemset dziewiętnaście i sześć dziesiątych. Dobra, i przejdziemy od razu tutaj. Daniel Tande, Kraft, Prevc, Murańka, oczywiście to jest klasyfikacja generalna całego Pucharu Świata po dziewięciu konkursach, a mamy aż dwadzieścia dziewięć, także przewaga Daniela Tande ponad sto punktów nad Klemensem Murańką, Stochą, Hulą i Czarnym Polakiem. Czarny Polak już troszkę więcej, ma tylko dwa punkty przewagi nad Michałem Hayböckiem. Piotr Żyła jedenasty. Tutaj też było trzech naszych reprezentantów. Kot, Ziobro i Kubacki, ale już przejdziemy mniejsza o to, to wiadomo, to będzie dynamicznie wszystko zmieniać, a teraz, teraz oczywiście Dawid Kubacki jako pierwszy pojawił się na rozbiegu.
Ponieważ oczywiście jest najsłabszy jak na razie z naszych reprezentantów. Zobaczmy, może teraz poprawi się, zobaczmy. Wyjście z progu. A! Troszkę chyba za wczas tutaj szarpnęł i to będzie skok. Skok będzie chyba słaby, tak, no słaby skok, to jest sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia trzy i pół metra, dwa i pół metra. Zabrakło do punktu konstrukcyjnego. Oczywiście tutaj się jedzie na tym rozbiegu i jedzie, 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 można zasnąć, jak to nieraz się mówi. No i to ładnie trafił na próg Janek, nie powiem, nie powiem, to może być bardzo daleki skok. Przecież tak, oj, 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 ależ odpalił teraz petardę, sto trzydzieści cztery i pół metra, sto trzydzieści trzy, sześć, osiemnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście. Oczywiście on nie liczy się w klasyfikacji turnieju czterech skoczni, ale oczywiście powalczyć może o zwycięstwo w konkursie, jak najbardziej. Teraz Maciej Kot też nie liczy się w klasyfikacji turnieju czterech skoczni, ale zobaczymy, jak wyjdzie z progu. No, troszkę spóźnił i płasko i leciutko, niziutko, niziutko, niziutko i jest skok. Skok jest słaby. To jest sto dziewiętnaście metrów, dziewiąta, dziewiąta pozycja? Dziewiąta pozycja? Ale słabo skaczą, popatrzcie, jak słabo skaczą. Ale tutaj Manuel Poppinger sto trzydzieści trzy i pół metra, sto dwadzieścia dziewięć i osiem. Naprawdę słabo skaczą, jest szansa dla naszych. A, bo jest tylny wiatr, no tak, jeszcze Bischofshofen wszyscy śpią na belce i tak to właśnie wygląda. Ale ładne wyjście z progu czar... Oj, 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 ale co jest zbyt, zbyt pasywnie i skok. Skok daleki, skok daleki jednak. No, sto trzydzieści dwa i pół metra, trzecia pozycja tuż za Manuelem Poppingerem. osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, dziewiętnaście. Wyprzedził Johana, Johanna Andre Forfanga. I tutaj jeszcze Michael Hayböck nam skoczył na drugą pozycję. sto trzydzieści jeden i dziewięć. Hayböck się liczy w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. No nie za bardzo, jest ósmy, a teraz Czarny Polak. Turniej czterech skoczni jest piąty, także trzymajmy za niego kciuki, bo może być nawet na podium w całym cyklu. I ojojoj, przejechał próg, przejechał próg! Przejechał próg i skok denny! Skok bardzo słaby. Czy on ma zapewnioną kwalifikację? Chyba tak, tak, ma zapewnioną. Na szczęście. Gdzie on tutaj? Ale jak to tak wysoko jest? Na dwudziestej pozycji, a sto szesnaście metrów? Przecież widzieliśmy, jak przejechał próg. Całkowicie przejechał próg, jakby nie wiem. No ale teraz Stefan Hula, trzymajmy... Hula jest siódmy w klasyfikacji turnieju czterech skoczni też, bo teraz on wyszedł za wczas, ale skok będzie dalszy niż czarnego, tak mi się wydaje, tak jest powyżej stu dwudziestu pięciu metrów. sto szesnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Jest na dziesiątej pozycji dopiero. Czarny Polak dwudziesty pierwszy, także będzie startował jeden z pierwszych. Teraz Kamil Stoch w klasyfikacji turnieju czterech skoczni jest czwarty. Także trzymajmy za niego kciuki. Powtarzam się cały czas, ale troszkę tutaj spóźnił chyba wyjście z progu. Teraz pasywnie i skok, no. sto trzydzieści, no zabrakło pół metra do stu trzydziestu, sto dwadzieścia dziewięć i pół, ósma pozycja, sto dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście i pół. Wiatr cały czas z tyłu. Jeszcze został jeden nasz reprezentant, Klemens Murańka. On w klasyfikacji turnieju, uwaga, jest na trzecim miejscu, także leć, leć, jak to mówiąc. I, no i troszkę tutaj chyba płasko, chociaż, chociaż łapie noszenie, którego nie ma. I skok przyzwoity. Tak jest, piąty nawet, wow, sto trzydzieści dwa metry. sto dwadzieścia osiem i jeden. Piąte miejsce, coś tutaj kurde zażyło. I Jan Ziobro wygrywa kwalifikację, także dostanie pieniążki.
Czarny będzie rywalizował, rywalizował z Lauri Asikainen. Plącze, plącze mi się kurde język. No plącze mi się język. Uff. Tak jest, tak jest. Także pierwsza para to jest... O, ale ma, ale ma trudne zadanie czarny, ty, ale ma trudne. Dobra, zobaczmy. Czarny Polak, czy pokona Lauri Asikainena? sto dziesięć metrów jest potrzebne. Wyjście z progu. Przejechany próg, co on zrobił tej? Czy on skoczy sto dziesięć metrów? sto cztery i pół. Z upadkiem. Kuźwa, no co on zrobił? Teraz Maciej Kot, nie zwróciłem na to uwagi. Trudno. Czarny Polak odpadł z rywalizacji od Orła z turniejem czterech skoczni, a teraz no zawczas wyszedł z progu i od razu go zniesło i to będzie skok słaby. O jest. Ale może wy, wygra może w parze. sto osiemnaście metrów, nawet jest pierwszy. Nawet jest pierwszy, taki denny skok. Wygrywa w parze z Aleksejem Korolewem, bodajże był. Ale już tutaj... <gasps> Co zrobił Kenneth Gangnes? Najlepsza nota na razie Maćka była dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem, a ten odpalił notę sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć metrów. Kto go pobije? Dawid Kubacki. Ładne wyjście z progu. Tu może za bardzo szarpnął, ale będzie daleko, będzie powyżej stu trzydziestu. Musi być, tak! Tak! sto trzydzieści cztery i pół metra, drugi, sto trzydzieści jeden i jeden, trzy razy osiemnaście. Wiatr cały czas w plecy. Maciej Kot... Aha, Maciej... Popatrzmy. Patrzmy jaką różnicę. sto trzy, sto trzydzieści jeden i jeden i sto trzydzieści pięć i osiem. Jest rewelacja skok Dawida po prostu. Rewelacja. Teraz Stefan Hula, trzymamy za niego kciuki, jest w klasyfikacji turnieju czterech skoczni na miejscu siódmym, także ma jeszcze szansę trochę podreperować swój rezultat. Jest ładne wyjście z progu. Będzie daleko, musi być daleko. Powyżej stu trzydziestu, ta! Oj, oj, oj. Oj, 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 tego to się nie spodziewałem. I co? I przegrał z... Nie, wygrał, wygrał, wygrał. Wygrał z, z, z Manuelem Fettnerem. Jednak mu się to udało, ale mógł być taki rewelacyjny skok, ale nie ustał. No niestety Kamil Stoch. Trzeba im... Spóźnił wyjście z progu, płasko, jest nisko, bardzo nisko. Czy doleci tam, gdzie... No, no. Dziewiąty, sto szesnaście i pół, dziewięćdziesiąt siedem i dwa, trzy razy siedemnaście i pół. I czy wygra rywalizację z danym rywalem, którym rywalizował? <laughs> Bo nie wiem z kim. Kamil... Wygrał! Wygrał! Jest! Dobrze, dobrze, jest druga seria. sto szesnaście i pół metra. Także nic tylko się cieszyć. A teraz Peter Prevc tam wskoczył na drugie miejsce sto trzydzieści trzy i dwa. sto trzydzieści trzy i dwa. A teraz następny zawodnik to jest Klemens Murańka. No trzymajmy za niego kciuki, bo to może być... To musi być daleki skok. Jest w trzeciej w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Ładne wyjście z progu.
I Fruń! Fruń! Tak daleko! To są tylko kwalifikacje, a ja tak drę mordy, jakbym, nie wiem, sroł w majty. sto trzydzieści dwa i trzy jest trzeci, ale to jest dobra pozycja wyjściowa, najlepszy z Polaków. Jednak trochę do Gangnesa mu zabrakło, teraz Piotr Żyła. Nie, przecież to jest konkurs, co ja pierdolę? Ale schiza, ty. I Piotr Żyła? Ładne wyjście z progu? Troszkę chyba pasywnie, tak, to jest pasywne, na sto procent. Ale daleko! River będzie pierwszy. Drugi. sto trzydzieści pięć i pół, sto trzydzieści cztery i cztery, trzy razy osiemnaście i pół. No tak, przecież to jest pierwsza seria. Jest drugi, tuż za Kennethem Gangnesem. Teraz Daniel Andre Tande słabiutko. Słabiutko Tande Tande. Andre Tande Tande. Jan Ziobro. No, tu nie też skoczy, o nic nie walczy, ale w Pucharze Świata walczy o punkty i o zwycięstwo w tym konkursie, ale spóźnił wyjście z progu i to będzie skok. Jedynie... Nie, to jest skok słaby, to jest skok słaby w połowie stawki, sto dziewiętnaście i pół metra, wygrał kwalifikację, no ale w konkursie tego nie powtórzył, no nie powtórzył, sto trzydzieści... Ale Żyła coś wspaniałego skoczył, naprawdę coś wspaniałego. Kamil Stoch, najgorszy z naszych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, który się zakwalifikował, bo odpadł. Odpadł, ktoś odpadł. Ktoś z naszych odpadł, nie wiem kto. Czarny Polak odpadł, jako jedyny z naszych odpadł Czarny Polak. To jest, zapowiada się emocji niezwykle, bo Klemens Murańka jest czwarty, a w klasyfikacji turnieju cztery skoczni jest trzeci. Gdzie jest Johann Andre Forfang? Jest dziewiąty! Także wszystko na to wskazuje, że Murańka będzie wysoko. A gdzie jest Severin Freund? Nie zwróciłem uwagi. Był chyba dwudziesty po pierwszej serii, o ile się nie mylę. Teraz Kamil Stoch. Trzymaj za niego kciuki, bo on też jest wysoko w klasyfikacji turnieju cztery skoczni. I uwaga! Fruń! Fruń! Ej, teraz Maciej Kot. To było po prostu skok bez komentarza. Maciej Kot. Wyjście z progu. No, zawczas, zawczas. Wyjście z progu zawczas, ale chociaż będzie sto dwadzieścia. No jest te sto dwadzieścia parę. Będzie pierwszy, jest pierwszy. sto dwadzieścia jeden i pół, dwieście osiem jeden, osiemnaście, osiemnaście i pół, osiemnaście. Utrzyma pozycję, którą miał po pierwszej serii. Ale tutaj odpalił Gregor Szyją cały sto dwadzieścia osiem metrów. A teraz Stefanek, no. Hula czy pobabula? Zobaczmy. Jakie będzie wyjście z progu, wyjście z progu, wyjście z progu. No, no ładne wyjście z progu. Teraz tylko to dociągnąć do końca i... No, skok słaby. Chociaż sto dwadzieścia siedem metrów, dwieście dwadzieścia jeden i siedem, trzy razy osiemnaście, to jest skok, no powiedzmy średni, nie słaby, trochę przesadziłem z tym, że to jest słaby skok. A teraz Ziobro Jan, zwycięstwa, zwycięzca, kwalifikacja, no niestety już tutaj dużo gorzej. Oj, spóźnił wyjście z progu, tak samo, tak samo teraz i skok słaby. No to jest sto dziesięć metrów około, sto trzynaście i pół, siódma lokata, no niestety słabiutko. Teraz pojawi się Marinus Kraus, czy tam namiesza w czołówce. I chce... <gasps> Forfang! Andrzej Forfang jest dopiero trzeci, a gdzie jest Fro... Freund piętnasty! Freund piętnasty!
Teraz Dawid Kubacki, skupmy się na Dawidzie, ale to wiele znaczy to, co przed chwilą powiedziałem, to wiele znaczy. Oj, spóźnił wyjście z progu, niestety spóźnił wyjście z progu, skok będzie kolejny z naszych reprezentantów. Denny wręcz bym powiedział, wręcz bym powiedział denny. No ale cóż, dziesiąta lokata, nie jest i tak źle. Wszyscy, wszyscy tutaj naprawdę skaczą bardzo słabo jest. Chociaż Roman Koudelka sto trzydzieści pięć i pół metra. A teraz uwaga. Murańka Klemens! Trzymajmy wszyscy kciuki, teraz po raz kolejny się powtarzam, ale teraz naprawdę on może wygrać ten turniej. Czy on to zrobi? Ładne wyjście z progu, troszkę chyba zbyt pasywnie, ale wysoki tor lotu. Będzie? Tak! Będzie daleko, jest daleko! Jest daleko, sto trzydzieści cztery i pół metra. Jeszcze dalej niż w pierwszej serii, dwieście sześćdziesiąt cztery i dziewięć. Przewaga nad André Forfangiem jest... Jest... Kurde, ile to jest? dwa dodać czternaście, to jest szesnaście punktów. szesnaście punktów. Nie będziemy na razie go przy... Peter Prevc wyprzedził niestety Murańka, ale Prevc był szósty dopiero w turnieju czterech. Teraz Piotr Żyła, może on też będzie na podium. Ładne wejście z progu, płynne przejście, troszkę niższa trajektoria lotu niż Klemens Murańka, ale też jest daleko, też jest daleko. I lokata druga, dwieście sześćdziesiąt jeden i pół, tuż za Klemensem. Nie, wyprzedził Klemensa, bo przecież Peter Prevc jest pierwszy, tak jest, tak jest, wyprzedził, ależ minimalne różnice, trzy dziesiąte punkty zabrakło Piotrkowi, ale jest Piotr na podium, a Klemens Murańka jest czwarty. Kenneth Gangnes wygrywa ten konkurs, Peter Prevc drugi, także myślę, że Peter zaliczy spory awans w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Koudelka piąty, Kraft, Forfang siódmy. No zobaczymy, kto wygra ten turniej, zobaczymy, zaraz wszystko będzie podliczone, na razie skupmy się na tym, jak wypadł ten dany konkurs. Hula trzynasty, Kubacki czternasty, Kot piętnasty, Ziobro dziewiętnasty, Stoch, Stoch dwudziesty ósmy niestety dopiero. Także słabo, także słabo. W ogóle nasz występ w tym konkursie naszych był słaby, oprócz Żyły i, i Murańki, który zajął trzecie miejsce i czwarte miejsce, więc jest podium, nie jest najgorzej. Oczywiście ta skocznia jest trudna do, do skakania. No i cóż, i zaraz wszystko będzie, będziemy podliczać i zobaczymy, kto wygrał turniej czterech skoczni. No i dobra, wszystko już policzyłem, więc zaraz, już teraz, za chwilkę pojawi się na ekranie podsumowanie całego turnieju czterech skoczni. Wszystko podliczyłem. dwunastu zawodników, którzy w każdym konkursie zakwalifikowali się do finałowej serii. Także wygrywa turniej czterech skoczni Klemens Murańka, tak jest, nasz rodak wygrywa turniej czterech skoczni, także gratulacje! tysiąc sto siedemdziesiąt cztery, tysiąc sto siedemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte punktów zgromadził podczas czterech prestiżowych konkursów z cyklu turnieju czterech skoczni. Wielkie gratulacje. Drugi Johann Andre Forfang, tysiąc sto sześćdziesiąt jeden i cztery dziesiąte punktu. I jeszcze przypominam, że to jest największy sukces Klemensa Murańki w sezonie, w całej karierze. To jest coś nieprawdopodobnego, co wykonał Klemens Murańka. Peter Prevc czwarty, awansował na czwarte miejsce z szóstej, przypominam. Forfang został na drugim miejscu, tysiąc sto czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte punktu ma Peter Prevc. Czwarty jest Piotr Żyła, który, uwaga, awansował Żyła był, Żyła był, czekaj, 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 Ży... z dziewiątego miejsca na czwarte, tysiąc sto trzydzieści trzy i sześć dziesiątych punktu ma Piotr Żyła. Piąty Severin Freund, który spadł z... Freund spadł... Freund spadł z pierwszej pozycji na piątą. Także porażka Severina Freunda, naprawdę miał wielką szansę, żeby wygrać cały ten turniej, a spadł na piąte miejsce, tysiąc sto trzynaście i cztery dziesiąte punktu. Szósty Stefan Hula, Stefanek, który awansował z pozycji numer siedem na szóstą o jedną pozycję, a jednak awansował tysiąc sto i pół punktu. Koudelka siódmy. Uwaga, Koudelka awansował z czternastej pozycji na siódmą pozycję, tysiąc osiemdziesiąt trzy i dwie dziesiąte punktu. Ósmy Domen Prevc, który awansował z dziesiątej na ósmą, tysiąc siedemdziesiąt dziewięć i jeden. Dziewiąty Richard Freitag, który też awansował z trzynastej na właśnie dziewiątą pozycję, tysiąc sześćdziesiąt jeden, tysiąc sześćset, tysiąc sześćdziesiąt jeden i jedna dziesiąta punktu. Dziesiąty Michel Hayböck, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt siedem punktów. Michel Hayböck spadł z ósmej pozycji na dziesiątą i Kamil Stoch tysiąc czterdzieści punktów, który, jak wiecie, spadł z pozycji czwartej na jedenastą. A Juri Tepesz ostatni, dwunasty, który był jedenasty, to też spadł o jedną pozycję, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte punktu. No i cóż, no i koniec emocji z cyklu turnieju czterech skoczni. Już za chyba tydzień będziemy się widzieć w kolejnym odcinku z Deluxe Ski Jump cztery i bodajże w Willingen zagościmy w ulubionym miejscu Kamila Stocha, jakim jest oczywiście Willingen. Także cóż, no to by było na tyle. Gratulujemy Kam- Klemensowi Murańce oczywiście. Miejmy nadzieję, że cieszycie się razem ze mną i razem z Klemensem. Także na razie, znaczy nie, o sorry, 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 chopoku, a jeszcze wiesz, co masz zrobić. Zostaw łapkę w górę, skomentuj, udostępnij kolegom czy tam koleżankom i trzymaj się, na razie, cześć.